Ty kurwo, jebana. Ła, moje paluszki. A, kurwa! O, się świecę. Sprawdzimy teraz, czy buty działają jak trzeba. Tym noskiem. Jeb. O, bolało! Oła! Oła! To się nazywa twardzie. Kurwa, weź go zniszcz. Kurwa, telefon nie do zabicia. Nie zginiesz nigdy. Heszkę, meszkę. Ha, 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 ha. Uuu, bolało. Uuu, a, mydłem go. Uuu. A, a, uuu.